Całe archiwum Maćka z czatu jest do pobrania z archive.org, link w opisie kanału.
Jeżeli jesteś twórcą, z którego filmów Kiszak robi swój w cudzysłowie content i przeszkadza ci to, powinieneś zrobić to samo co dr Piotr Napierała i zacząć mówić niewygodną prawdę o nim.
Bo nie znając spraw opowiadał o mnie, że ja tam nie czytam żadnych książek i tak dalej. Tak jak mówię, no niewielu jest ludzi w Polsce, których dowody czytania książek i to wielu książek można natychmiast zobaczyć, więc to jest już patologiczny poziom kłamstwa. Ja mogę z kimś rozmawiać, kto jest nawet nienawistny moim ideom i wartościom, w które ja wierzę. Nie ma problemu. Natomiast jak ktoś kłamie od samego początku i głupoty gada, no to chyba nie ma sensu. A potem się dowiedziałem, że tutaj mamy do czynienia z patologią pewną, dlatego że Kiszak pobił jakiegoś bezdomnego człowieka parę lat temu i był za to skazany. To, że ktoś kogoś pobił i to jeszcze bezdomnego, najgorsze lampki alarmowe się zapalają. To są takie jak w filmie American Psycho, tak? Też mieliśmy przemoc. Pierwsza przemoc była wobec bezdomnego. Gracze próbują sami siebie przekonać, chyba że nie marnują czasu i reagują agresją na wszystko. No i widzimy, że ich liderzy w pewnym sensie na YouTubie też są zdrowo pojebani, nie? Jak Krzysztof Maj, przecież to jest zupełnie jakiś maniak też, ale on nie ma przynajmniej wyroku za pobicie. To tyle. Jeżeli ktoś będzie wracał do tej sprawy, to będzie blokada, dlatego że dla mnie ten temat jest zamknięty. Nie będę z kryminalistami, nie ma rozmowy po prostu na moim kanale.
Po tej wypowiedzi Kiszak nigdy nie wrócił do tematu doktora Piotra Napierały, zupełnie jakby Matiego bolało nazywanie go kryminalistą i menelobijcą, także teraz wiecie, co w tej sytuacji zrobić.
Ja przysięgam w obliczu Boga całemu narodowi polskiemu, że powierzonej mi władzy na niczyj prywatny ucisk nie użyję, lecz jedynie dla obrony całości granic, odzyskania samowładności narodu i ugruntowania powszechnej wolności używać będę.
Rumuński pies.
Tak mi, Panie Boże, dopomóż i niewinna męka Syna Jego.